Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny filmik z antykwariatu. Słońce świeci mi prosto w oczy, może się przesunę w cień. Może jakoś to wyjdzie. W górnym antykwariacie, czyli tym tutaj, jest między innymi dział z fantastyką, jest dział z literaturą piękną zagraniczną, ale ja chciałam opowiedzieć trochę o tym, że codziennie nowe książki pojawiają się w naszym sklepie internetowym. Przypominam, www.antykwariat-torun.pl. Wpisać można też w wyszukiwarkę Antykwariat Toruń i powinniśmy się na pierwszym miejscu wyświetlić. Na naszej stronie jest taka zakładeczka nowości. Tam można kliknąć, żeby zobaczyć urobek nasz z ostatnich dni. Ja tutaj chwyciłam tylko coś, co akurat mieści mi się w jednej ręce, gdyż w drugiej <laughs> trzymam telefon. To, co wyciągnęłam z torby z ostatnią dostawą. Zaraz może opowiem szerzej o tych książkach, między innymi Biblioteka Narodowa, seria prawdopodobnie najdłużej wydawana w naszym kraju seria wydawnicza. No. Książki codziennie kupujemy. O to też Państwo pytają, o tym opowiem w osobnym filmiku. Te książki opracowujemy. Staramy się możliwie najdokładniej opisać każde możliwe uszkodzenie lub jeśli takich uszkodzeń nie ma. Nauczyliśmy się już, że Państwo tak dogłębnie pytają o wszystkie zagięte strony, pieczątki, podpisy i inne cuda w książkach, że jeśli książka żadnych takich uszkodzeń nie ma, to piszemy, książka jest w stanie dobrym lub bardzo dobrym, przecinek, nie posiada śladów użytkowania ani uszkodzeń, gdyż samo zdanie książka jest w stanie bardzo dobrym nie wystarczyło niektórym i jeszcze o to dopytywali. Także klient nasz pan, słuchamy, co Państwo mówią, czego Państwo oczekują i to robimy. A jeśli oczekują Państwo nowych i starych książek, to zapraszamy do naszego sklepu. Dziękuję.